Cześć, tu Frywolny. Właśnie siedzę w miejscu, gdzie dobrze jest poznać dziewczyny. Jest ich naprawdę dużo. Ulica to właściwie najprostsze miejsce, gdzie możesz sobie podejść do dziewczyny, zagadać i po prostu mieć dobrą reakcję. W klubie dziewczyny, wiadomo, reagują gorzej. Tutaj chodzi mnóstwo dziewczyn, które przyszły na zakupy, są same, idą gdzieś zamyślone. Wystarczy w odpowiedni sposób podejść, zacząć rozmowę i dziewczyny naprawdę reagują z emocjami.
Cześć.
Cześć. Cześć.
Jesteście Polkami?
Tak.
Ja chciałem wam coś powiedzieć, bo tak sobie idę za wami kawałek, tylko idziecie strasznie szybko. Macie najbardziej zajebiste nogi, jakie widziałem tutaj idąc od galerii. Po prostu słuchajcie, naprawdę ja jestem w ogóle tak idę, tak, dokładnie, oglądam nogi, to znaczy kobiet tylko, nie?
Chodzisz i oglądasz nogi? No, domyślam się, że nie facetów słucham.
I patrzę, idą cztery i zastanawiam się,
W pierwszym wideo pokazałem Ci tak naprawdę, że uwodzenie kobiet w dzień to jest właściwie najlepsza i najprostsza metoda do tego, żeby poznawać naprawdę bardzo atrakcyjne dziewczyny. I uwierz mi, jeśli Tobie nie wychodzi w klubie, to przede wszystkim klub nie jest takim miejscem, gdzie reakcje kobiet są najlepsze. Takim miejscem jest ulica. Jeśli teraz skupisz się na podchodzeniu do kobiet na ulicy, zaczniesz to robić systematycznie, a ja Ci jeszcze pokażę za pomocą tych materiałów, tych serii wideo, jakie nagrałem, jak to robić, to wierz mi, ale rezultat będzie po prostu fenomenalny. Dlatego, że musisz wiedzieć jedną rzecz. Ja też kiedyś nie potrafiłem podchodzić do dziewczyn. Nie potrafiłem, to może nawet za dużo powiedziane. Ja po prostu bałem się rozmawiać. Nie wiedziałem, że dziewczyny reagują bardzo pozytywnie. Nie wiedziałem też, co mówić po podejściu. Jednak postarałem wejść w ten stan, wejść w ten flow i zacząć rozmowę z dziewczynami. Okazało się, że dziewczyny rozmawiają bardzo chętnie. Jedyne, czego musiałem się nauczyć, to tego, w jaki sposób pobudzać ich emocje, bo to zawsze był problem. Właśnie napisaliście tutaj komentarze, Krzysiek, podejdę, wezmę numer, ok, ale jak wzbudzić w niej takie zainteresowanie, żeby ona się potem umówiła? Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę z jednej rzeczy. Celem podejścia na ulicy nie jest wzięcie numeru. Numer to tylko środek do celu. Ty, podchodząc do dziewczyny, jako priorytet powinieneś stawiać sobie zawsze wzbudzenie w niej zaufania i zainteresowania. Jeśli wykreujesz te dwa czynniki, to zawsze dziewczyna będzie odbierać numer telefonu i zawsze będzie pokazywała chęć do spotkania z tobą. Jeśli natomiast tego nie robisz, tylko podchodzisz do dziewczyn, zbierasz numery, zapisujesz sobie całą książkę telefoniczną w telefonie, to oczywiście większość z tych dziewczyn nie będzie odbierała telefonów. Ja kiedyś nawet robiłem taką sobie statystyczną próbę. Podszedłem do 20 dziewczyn, rozmawiałem z nimi tak po prostu od razu.
I na 20 numerów to może 3-4 dziewczyny odebrały, ponieważ to się dzieje z jednego prostego powodu. Kiedy podchodzisz do dziewczyny i ona jest poddenerwowana, to jeśli jej nie uspokoisz, nie zainteresujesz, to ona potem będzie się bała odebrać od ciebie telefon. Oczywiście są takie przypadki, że trafisz na dziewczynę otwartą, na dziewczynę, która załóżmy odbierze ten telefon przypadkiem, ale dalej musisz jeszcze raz nakręcać tą rozmowę z dziewczyną i dalej musisz jeszcze raz budować to zainteresowanie, więc najlepiej zrobić to od razu. Najlepiej zrobić to przy podejściu w taki sposób, że rozmawiasz z dziewczyną 5 do 10 minut, budując zaufanie i zainteresowanie. Wtedy masz pewność, że ten numer jest pewny, może nie na 100%, bo oczywiście to jest życie, są różne sytuacje. Natomiast duża większość dziewczyn odbiera telefon i potem to już jest kwestia rozmowy z tą dziewczyną. Jak to dokładnie zrobić, dowiesz się z tych wideo. Natomiast jest to niezmiernie ważne. Jeśli ty nawet teraz już sobie podchodzisz do dziewczyn, a nie potrafisz tego zaufania i zainteresowania wykreować, to musisz wiedzieć, że zawsze będziesz miał taki problem, że właśnie te dziewczyny no, nie będą chciały odbierać telefonów, ani nie będą chciały z tobą rozmawiać, bo to, czego ty nie zrobiłeś, to jest właśnie stworzenie zainteresowania i zaufania. Tak jak mówię, nie chodzi tutaj o zbieranie numerów telefonów, tylko chodzi o to, żeby dziewczynę zainteresować i wzbudzić zaufanie. Oczywiście pokażę Ci to na przykładach, które nagrałem. Nagrałem z Maćkiem i tam będziesz mógł sobie bezpośrednio zastosować te rzeczy, które on mówi. W jaki sposób mówi. I to wszystko będziesz mógł sobie zastosować do własnych podejść na ulicy. Także myślę, że to naprawdę fantastyczna wiedza będzie dla Ciebie, którą będziesz mógł wykorzystać od razu w praktyce na ulicy, w szkole, czy gdziekolwiek indziej jesteś. Kolejna sprawa jest taka, że dostałem od Was naprawdę dużo, dużo komentarzy. Piszecie naprawdę same komplementy dla mnie, aż się prawie zarumienię, <laughs> jak to zarumieniłem, aż jak to czytałem. Natomiast musicie wiedzieć, że praktyka jest najważniejsza. Jeszcze nikt poprzez studiowanie teorii nie odnosił nie wiadomo jakich rezultatów. W pierwszym filmiku pokazałem Ci tak naprawdę, że można zaczynać rozmowę z dziewczyną bardzo nietypowo. Niekoniecznie bezpośrednio od razu, że coś Ci się w niej spodobało, bo tak też można, jak pewnie wiesz z moich filmików na YouTubie. Natomiast można zacząć to w inny sposób, od pytania. Pytanie powoduje, że kobieta jest jakby zobligowana do udzielenia Ci odpowiedzi, no bo inaczej wiadomo, że wyjdzie na niekulturalną, a poza tym dlaczego miałaby Ci nie odpowiedzieć na to pytanie? Skoro zazwyczaj pewnie jak się kogoś pytałeś o autobus, to Ci powiedział, gdzie jest. To tak samo jest właśnie z kobietami. Natomiast bardzo ważne jest, żeby po tym pytaniu stworzyć to zainteresowanie i zaufanie. Jeśli tego nie zrobisz, to będziesz miał potem bardzo duży problem Często się zdarza tak, że bierzesz numer telefonu, ta dziewczyna nie odbiera i nawet jak odbierze, to znowu musisz z nią rozmawiać w taki sposób, żeby zbudować to zainteresowanie i zaufanie, także od tego po prostu nie uciekniesz. Tego się musisz nauczyć i właśnie to będę starał Ci się przekazać za pomocą tego materiału, w którym dostaniesz właśnie praktyczne wskazówki, gdzie od A do Z dowiesz się, jak to robić i w jaki sposób prowadzić to w życie. Oczywiście będąc na ulicy, podchodząc do dziewczyn na ulicy, trafisz na różnego rodzaju przeszkody. Przeszkody i nie przeszkody, zależy jak to interpretować. Dużo facetów boi się podchodzić do kobiety, która idzie z mamą. To jest akurat jedna z prostszych sytuacji. Dlaczego? Podchodząc do takiej dziewczyny, po pierwsze, często nawet jeśli dziewczyna nie wykazuje zainteresowania, to i mama cię serdecznie zachęca, córkę, żeby gdzieś z tobą poszła. Reakcje są naprawdę fajne. Też mam takie sytuacje właśnie z Maćkiem nagrane. Możesz tą rozmowę zacząć od komplementu w stylu: ale mam pani ładną córkę, to pani córka. W taki sposób możesz zacząć tą rozmowę. Naprawdę nie ma się czego obawiać, nie ma się czego bać. Dużo barier, które masz zakodowanych prawdopodobnie ze szkoły czy z innych sytuacji w życiu, z dzieciństwa, oddziaływuje na ciebie w taki podświadomy sposób, natomiast rzeczywistość pokazuje, że tak naprawdę ludzie są często uśmiechnięci, reagują dobrze na to, co ty mówisz, nawet jeśli idą z tą dziewczyną, więc warto po prostu się tutaj nie ograniczać, tylko podchodzić i rozmawiać z dziewczynami.
Siema, cześć. Ej, słuchaj, chciałem z tobą porozmawiać. Chodź na chwilę. To jest ważne, chodź. Staniemy sobie pod tym drzewem. Niedaleko pada jabłko od jabłoni. I tylko myślę, czy pani ma ciemne włosy zawsze, a pani ma jaśniejsze, czy na odwrót?
Dlatego to jest duże ułatwienie dla ciebie, bo wychodzisz sobie na miasto, jeśli wiesz właśnie, jak rozmawiać z dziewczynami, to 20-30 podejść, nie wiem, porozmawiałeś z 10 dziewczynami, które naprawdę ci się podobały i wziąłeś numer, no i już masz co robić na przyszły tydzień, więc naprawdę, jeśli nigdy nie podchodziłeś do dziewczyn, to ci to polecam i zobaczysz, że jeśli podchodzisz do dziewczyn w dzień, na ulicy i w takich dziennych sytuacjach, to będziesz miał naprawdę niesamowite reakcje i często się będzie zdarzało, że dziewczyny były tak zaskoczone, że same do ciebie piszą. Podam ci przykład. Kiedyś przeprowadzałem się, jak jeszcze mieszkałem, byłem studentem w Krakowie i zobaczyłem podczas tej przeprowadzki naprawdę śliczną dziewczynę. I to jest jeden z takich momentów, kiedy ci się robi takie, powinienem podejść czy nie? I dzięki temu nastawieniu, o którym mówię, spróbuję, zobaczę, jak wyjdzie ta rozmowa, zobaczę, czy w ogóle ta dziewczyna mi się podoba. Zasada 0 sekund. Podszedłem, zacząłem z nią rozmawiać, reakcja była niesamowita, ona aż podskoczyła z emocji. Zastosowałem podejście typowo bezpośrednie. Masz ładne nogi, czy coś w tym stylu. To już było dawno, więc akurat dokładnie nie pamiętam.
Dziewczyna podskoczyła. Co zrobiłem? Dałem jej buziaka w policzek i powiedziałem z emocjami, ale jesteś śliczna. I ona potem rozmawiała ze mną zupełnie inaczej. Mało tego, kiedy dojechałem na miejsce samochodem, to okazało się, że wysłała mi 3 SMS-y i pytała się, czy zawsze tak podchodzę do dziewczyn, bo to było coś takiego, co jej się nigdy nie zdarzyło. Także po pierwsze, podejście na ulicy jest inne, jest wyjątkowe, mało kto to robi. No jasne, że po obejrzeniu moich materiałów to więcej osób zaczęło to robić, natomiast nadal to jest coś unikalnego i coś nowego dla większości dziewczyn i zdarzają się dziewczyny, do których nikt nie podszedł, a jak już podejdziesz na starcie do super zajebistej laski, to często już na starcie samo podejście powoduje, że ona już jest tobą zainteresowana. Dlatego, że właśnie jesteś inny, wyróżniasz się. To jest na tej zasadzie, że załóżmy, ty też miałbyś nudne życie, szedłbyś gdzieś do pracy i tu nagle spotykać coś takiego, że ktoś do ciebie podchodzi i cię zaczepia. To też byś był zaskoczony. I właśnie to zjawisko zaskoczenia, często takiego szoku emocjonalnego, działa w taki sposób, że kobiety są niesamowicie zainteresowane i jest dużo, dużo łatwiej z nimi niż załóżmy przy poznawaniu kobiet w klubach, czy w takich miejscach, gdzie po prostu ludzie piją alkohol, jest inaczej. To jest zupełnie inna energia. Więc naprawdę super rewelacja, sprawa taka, która mi akurat w życiu, ja dzięki poznawaniu kobiet w dzień, poznałem naprawdę masę fajnych dziewczyn, z którymi mam kontakty do dzisiaj i naprawdę warto ruszyć dupę i coś z tym zrobić. Kolejna rada. Czytając wasze komentarze, można odnieść wrażenie, że nie wiecie, kiedy też do dziewczyny dzwonić, kiedy już gdzieś ją poznacie. Odnośnie dziennych sytuacji, to wszystko zależy od tego, ile rozmawiałeś z dziewczyną. Jeśli rozmawiałeś z nią 15 minut, widzisz, że ona jest zainteresowana, zbudowałeś z nią komfort, zaufanie, tak jak na tych podejściach, które Ci pokażę, to zobaczysz, że właśnie dziewczyna odbiera od Ciebie telefon, rozmawia z Tobą już na luzie, bo w te dwa etapy przeszedłeś. I co ciekawe, wtedy już możesz zazwyczaj sobie z nią pisać SMS-y, fajnie to wychodzi. Natomiast jeśli ty podszedłeś do dziewczyny, ona była zdenerwowana, nic z nią nie zrobiłeś takiego konkretnego, tylko po prostu wziąłeś numer i odszedłeś, to wtedy o wiele lepiej jest zadzwonić i nakręcić emocje w taki sposób, żeby ona poczuła to zainteresowanie i komfort. Bo jeśli często nic nie zrobiłeś na początku, to większość dziewczyn w ogóle odrzuca też połączenia telefoniczne, z tego sobie musisz zdawać sprawę. I naprawdę będzie Ci bardzo ciężko, żeby coś z taką dziewczyną ugrać, żeby zaprosić ją na randkę. Dlatego myślę, że ten materiał naprawdę przyda się wielu z Was. Od razu stosujecie te rady, sądząc po niewielkiej części podejść czy wiedzy, którą wrzuciłem na YouTube'a, już część z Was ma niesamowite efekty. Więc pomyśl sobie teraz, co będzie, jak zastosujesz to wszystko, co Ci podam w tym kursie, a będzie to głównie praktyka i tylko rzeczy, które ja sprawdziłem w terenie, podchodząc do setek dziewczyn, i będziesz mógł sobie to od razu zastosować, nie będziesz musiał nic testować. Muszę Ci powiedzieć, że ja osobiście kiedyś Myślałem, że właśnie poznawanie dziewczyn jest trudne i generalnie wchodząc do klubu wydawało mi się dziewczyny, że nie są otwarte, że po prostu zachowują się często tak jak w klubie, że są aroganckie, jak trwa impreza. Natomiast byłem w strasznym szoku, kiedy zacząłem podchodzić do dziewczyn, zacząłem im mówić coś nawet bezpośredniego, na zasadzie masz fajne oczy, jesteś śliczna. I kobiety zaczęły na to naprawdę niesamowicie reagować. I ja byłem w wielkim szoku, bo to, czego mnie uczono od dziecka, że dziewczyny nie są zainteresowane facetami, którzy do nich podchodzą, że zawsze się trzeba starać o dziewczynę, że trzeba jej kupować kwiatki, że trzeba tej dziewczynie w jakiś sposób strasznie imponować, że to po prostu się nie sprawdza w życiu. Bo wystarczy naturalność i w odpowiedni sposób rozmawiać z dziewczyną, w prosty sposób, naturalny, i ona od razu reaguje super. To było dla mnie coś niesamowitego. Więc naprawdę chcę się teraz z Tobą podzielić tą wiedzą, którą zdobyłem przez tyle lat i będziesz mógł sobie to zastosować od razu w swoich sytuacjach z dziewczynami, a jestem przekonany, że na pewno skoro oglądasz to wideo, to widzisz mnóstwo dziewczyn codziennie, kiedy jedziesz do pracy, czy jesteś na ulicy, czy w sklepie i na pewno zastanawiasz się, o czym z nimi rozmawiać. Z tego kursu się tego wszystkiego dowiesz i myślę, że naprawdę Ci się to wszystko przyda i wykorzystasz to w praktyce i po prostu totalnie zmienisz swoje kontakty z kobietami. Chciałem Ci też tutaj pokazać nagranie ze szkolenia, nagranie z kursantem, któremu tłumaczę, jakie popełnia błędy w rozmowie z dziewczyną na ulicy. Myślę, że ten krótki urywek ze szkolenia Ci się przyda. Posłuchaj, w jaki sposób rozmawiam z kursantem. Myślę, że też wykorzystasz to w praktyce i zastosujesz do własnych kontaktów z dziewczynami. Tego Ci życzę. Wyślę Ci niedługo kolejne wideo, w którym dostaniesz kolejną porcję wiedzy, a już niedługo udostępnię wszystkie te podejścia na ulicy z dźwiękiem na wideo, które nagrałem i będziesz sobie mógł to wszystko zobaczyć i zastosować do własnych sytuacji, zachowywać się podobnie z tymi dziewczynami, tak żeby zbudować atrakcyjność i żeby dziewczyny były z Tobą bardzo zainteresowane i nawet same pisały Ci SMS-y czy dzwoniły, bo musisz wiedzieć, że takie sytuacje też się zdarzają. Wyglądasz, jesteś po prostu śliczna. No nie widziałem w życiu takiej dziewczyny, jakbyś się tak wydarł w twarz, to ci gwarantuję, że nawet jakby się nie zatrzymała, to ona by była tak w szoku, tak by była oszołomiona, żeby zaczęła się śmiać. Nawet jakby, nie wiem, miała straszną maskę na siebie nałożoną. Po prostu to jest ponad to wszystko. Co ona sobie może myśleć, czy w jakim być stanie. Zawsze mocniejszy stan emocjonalny dominuje słabszy, nie? To zawsze tak jest. Z tymi dziewczynami.
Zajebiście.
Fajnie? Możesz mu opowiedzieć.
No co?
No, możesz opowiedzieć, bo siedliśmy na chwilę, bo zresztą zaraz ci opowiem. Opowiedz, jak tam z tymi dziewczynami szło.
Powiem ci, że dobrze modelka była, tam kurczę taka fajna, fajna.
Fajna? Czarna?
Z gór.
No. Na początku coś chyba nie chciała się zatrzymać, nie? Ta co się patrzyła, ta czarna.
Nie chciała, no znaczy potem no, nie chciała zatrzymać, ale potem już normalnie. Mówiła, że często ją zaczepiają.